Witajcie, witajcie. Dzisiaj mamy czterysta, odcinek czterysta osiemdziesiąt jeden.
Czas biegnie.
Czas biegnie, trzeba się spieszyć, bo pięćsetny będzie zaraz.
O, muszę się spieszyć, no, muszę się spieszyć, będzie niespodzianka.
No, bo Sylwia coś chce zrobić na pięćsetny odcinek.
<laughs>
Tak. Pytanie, czy nam się uda, bo nam często się nie udaje.
Nie no, musi się udać, nie no, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
No to módlcie się, żeby się udało. Jest jedna dobra wiadomość, słuchajcie, właśnie dostaliśmy przed chwilą wiadomość, że rekolekcje, które piątek, sobota, niedziela miały być na Devitis w Warszawie y, dla małżeństw, właśnie je przenieśli na Tabor z powodu braku miejsca na Devitis, bo tam teraz dla uchodźców wszystkie pokoje udostępnili, a w Rzeszowie jest trochę wolnych pokoi, więc nie musimy jechać. Właśnie zaoszczędziliśmy dziewięć godzin życia. Druga dobra wiadomość, właśnie za chwileczkę ruszam do Warszawy dzisiaj na seminarium i kierowca się pojawił na seminarium wczoraj. Jedzie ze mną, będę mógł sobie siedzieć na prawym fotelu, może nawet leżeć i pozałatwiać kupę spraw innych.
I dobra wiadomość trzecia jest taka, że pierwszy, trzeci kwietnia są rekolekcje wiary. Ja się bardzo cieszę, kurs wiary, rekolekcje wiary.
Kurs wiary. Ja, ja mniej, bo je muszę prowadzić, ale...
Ja współprowadzić, ale to był taki piękny czas, bardzo owocny.
<laughs>
Pan Bóg mi tyle rzeczy pokazał na tamtejszych rekolekcjach wiary. To była taka przemiana myślenia. Pan Bóg po prostu pozwolił mi zrobić z nim milowe kroki, więc ja już czekam, co teraz będzie.
Ale też polecam, jak chcesz w życiu iść dalej, jesteś już po seminarium czy po nowym życiu, jesteś we wspólnocie i szukasz, do czego Bóg cię zaprasza, albo do czego jeszcze cię Bóg zaprasza, bo do czegoś cię już zaprosił, no to zapraszam cię na kurs wiary.
Mhm.
To, to do zobaczenia.
Piękny czas to będzie. Do zobaczenia.
No. I powtórzonego prawa czwarty rozdział dzisiaj mamy. To poprosimy.
Mojżesz powiedział do ludu: a teraz, Izraelu, słuchaj praw i nakazów, które uczę was wypełniać, abyście żyli i doszli do posiadania ziemi, którą wam daje Pan, Bóg waszych ojców. Patrzcie, nauczyłem was praw i nakazów, jak mi rozkazał czynić Pan, Bóg mój, abyście je wypełniali w kraju, do którego idziecie, by objąć go w posiadanie. Strzeżcie ich i wypełniajcie je, bo one są waszą mądrością i umiejętnością w oczach narodów, które usłyszawszy o tych prawach powiedzą: z pewnością ten wielki naród to lud mądry i rozumny. Bo któż, bo któryż wielki naród ma bogów tak bliskich jak Pan, Bóg nasz, ilekroć go wzywamy? Któryż wielki naród ma prawa i nakazy tak sprawiedliwe, jak całe to prawo, które ja wam dziś daję? Tylko się strzeż bardzo i pilnuj siebie, byś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziały twe oczy, by z twego serca nie uszły po wszystkie dni twego życia, ale ucz ich swych synów i wnuków. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Yy, no to kochani, to jest po raz kolejny, bo to się w słowie tak często powtarza, No, ta główna myśl, strzeż nakazów, które ja ci daję, mówi Bóg. Żyj według tego, według mojego prawa. To jest bardzo częsty zwrot, bardzo częsty opis tego jest w różnych miejscach i w psalmach to mamy, i psalm sto dziewiętnasty o tym mówi, i u Mojżesza w wielu miejscach, i prorocy nam to pokazują. Dlaczego? No bo to jest prawda. Bo to jest prawda i teraz nasz problem polega na tym, że często nie chcemy w tą prawdę uwierzyć, bo ona się może wydaje trochę jak wczorajszym Naamanem, nam się może wydaje ona zbyt prosta. Znaczy zbyt prosta, no wiadomo, że to wszystko poznać te prawo Boże to poniekąd nie jest takie łatwe w całości, ale jak popatrzysz tak ogólnie, no to przesłanie jest jedno proste: miłość, nie? Kochaj bliźniego swego jak siebie samego, ale wcześniej ze wszystkich sił Pana Boga swego, nie? I Bóg dał to prawo, żebyśmy byli szczęśliwi. Bóg dał nam pewne kierunkowskazy, znaki, abyśmy według nich po prostu postępowali. I teraz, no, mnie to zdanie najbardziej jakby dotyka w tym: strzeżcie ich, wypełniajcie je, bo one są waszą mądrością i umiejętnością w oczach narodów, które usłyszawszy o tych prawach powiedzą z pewnością, ten wielki naród to lud mądry i rozumny. No właśnie, czy chcesz być narodem wielkim i rozumnym? Czy chcesz, żeby inni w tobie dostrzegali mm, mądrość i wielkość w oczach Pana? Czy chcesz, żeby inni doceniali twoje życie? Nie chodzi mi dla twojej próżnej chwały, czy mojej próżnej chwały, ale po to, żeby oni rzeczywiście yy, widzieli i zapragnęli żyć tam, gdzie żyjesz ty. Nie chodzi o miejsce, tylko o, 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 o tą płaszczyznę wiary, żeby zapragnęli żyć w relacji z Bogiem, żeby nasze życie musi być po prostu imponujące, żeby ludzie chcieli żyć tak jak my, nie? No, no i ono będzie imponujące, jak będziesz żył według tych przepisów, które Bóg daje. Ja bym chciał wam jednego es em esa przeczytać, bo dostałem go chwileczkę przed antidotum yy, od naszego kolegi ze wspólnoty. Napisał mi tak: moja wiara eksplodowała dzięki wczorajszemu twojemu świadectwu na seminarium wiary. Chwała Wszechmogącemu Bogu. To już w ogóle słowo, jakiego użył. Moja wiara eksplodowała. Moja wiara eksplodowała. Tak bardzo go zbudowało to, co usłyszał z mojego życia. Ale to nie ja zrobiłem w moim życiu. To w moim życiu zrobił Pan Bóg. Dlatego znając, to jest człowiek, który dość dobrze nas zna. To jest człowiek, który dość wiele rzeczy widział, słyszał, rozumie, rozmawiał, a nagle przyszło następne i powiedział, moja wiara wprost eksplodowała. No właśnie, żyjmy tak, żeby wiara ludzi obok nas eksplodowała, a przepisy mamy w tej książce, <laughs> którą jest Słowo Boże. Bóg nam dał prawo, jak żyć pełnią życia.
ale pełnią życia według standardów Jego Królestwa. Amen.
Amen.
<clears throat> No i może jeszcze ostatnie zdanie, bo tam jest potem na końcu to też bardzo ważne, nie? Ono jest dość długie. Tylko się strzeż bardzo i pilnuj siebie, byś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziały twe oczy, by z twego serca nie uszły po wszystkie dni twego życia. Ale ucz ich swych synów i wnuków. Amen. Do dziadków też. Odpowiedzialność wasza.
Amen.
Jak rodzice nie uczyli twoich wnuków, to ty teraz ucz twoich wnuków, tak? Ucz ich prawa Bożego. A też ich życie będzie mogło, ich wiara eksplodować w piękną stronę. Amen.
Amen. Psalm dzisiaj sto czterdzieści siedem. Kościele Święty, chwal swojego Pana. Chwal Jeruzalem Pana, wysławiaj Twego Boga Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zsyła na ziemię swoje polecenia i szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Amen. I no jeżeli my możemy poznawać wyroki pańskie, no to jak zastanowię się nad, nad ostatnim wersetem tego dzisiejszego psalmu, choć jest to urywek, ale nie jest to cały <clears throat> dzisiaj psalm, tylko w urywkach. Ale rzeczywiście widzę, że Pan Bóg, to nie jest tak, że ja się urodziłem, od razu wszystko wiedziałam i od razu miałam taką relację z Bogiem. Po prostu Bóg w którymś momencie wkroczył w moje życie, tak jak Mojżesz przyszedł do ludu i objawił mi swoje nakazy i pokazał mi. I, i to jest wielkie szczęście, to jest wielkie szczęście naprawdę móc, móc żyć z Bogiem. To jest wielkie błogosławieństwo móc żyć z Bogiem i poznawać Jego prawo, Jego nakazy, bo one i kształtują mnie jako osobę, ale też kształtują, nadają całe moje życie i ja naprawdę żyję w takiej wolności. A Bóg ciągle mi też przez, przez tą wierność Jemu okazuje swoją miłość. I na przykład wczoraj się modliłam, myjąc naczynia rano, yy, mam naczynia i mówię tak: Panie Boże, ja, ja wiem, że wszystko jest przygotowane, ale ja Cię proszę, żeby tych rekolekcji w tej Warszawie nie było. Bo po prostu już nie mam siły tam jechać. Ja, nie, ja nawet nie chcę już, po prostu nie mam, nie mam siły. Niech po prostu nie będzie ich tam. Yy, nie to, że przełożyć termin czy coś, tylko po prostu, żeby ich tam nie było. I, i dzisiaj właśnie ten es em es, że tych rekolekcji nie mam w tej Warszawie. I ja po prostu mówię, nie, no jak ja to przeczytałam tego es em es-a, mówię, Boże, jaki Ty jesteś po prostu, jak szybko, jak szybko po prostu działasz. I o tym mówi druga zwrotka. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. I Bóg też właśnie do nas przepowiada swoim słowem, więc Jego słowo szybko do nas dociera.
I zsyła na ziemię Bóg swoje polecenia. I to jest też dla mnie niesamowite, bo ponieważ Pan Bóg słyszał, usłyszał moją modlitwę, usłyszał moje wołanie, taką rozmowę. Mówiłam o tym do Boga i, i On to usłyszał i Jego polecenie zostało jakby, no dał takie polecenie i zostało bardzo szybko wykonane. I, i to jest dla mnie takie, takie niesamowite, jak, jak Pan Bóg jest blisko, jak On reaguje na takie małe rzeczy. Może ktoś się nawet zdenerwuje, że nie było, że, że nie ma tych rekolekcji w Warszawie, tak, ale no przepraszam, no, no po prostu Pan Bóg...
Przepraszamy, dołączam się.
Tak, bo Witek też mówił, że też, też się modlił o to i, i, i po prostu Pan Bóg też widzi nas, odpowiada na nasze pragnienia, nawet takie, ale też to tak, oddaje narody za ciebie. Nie? Bóg też to mówi, oddaje narody za ciebie.
Inni się będą musieli przejechać, żebyśmy my jechać nie musieli.
Tak, i to jest, to jest takie wspaniałe, że, że Pan Bóg po prostu słyszy modlitwę swojego, swojego dziecka. Natomiast pierwsze jest pierwsze. Chwal Jeruzalem Pana, wysławiaj Twojego Boga, uwielbiaj. Uwielbiaj Boga, oddawaj Mu chwałę w tym, co właśnie czyni dla Ciebie, w tym dniu, który jest przed Tobą, w tym, co dla Ciebie zaplanował. Uwielbiaj Boga w słowie, które Ci dzisiaj daje. Poszukaj siebie w tym słowie, poszukaj miłości Bożej wobec Ciebie, bo ona tam jest. Wobec Ciebie poszukaj Bożej miłości i wychwalaj Pana, który, który Cię kocha, który Cię umacnia. Umacnia bowiem zawory bram Twoich, czyli umacnia Twoje bramy, żeby wszystko, żeby żadne zło nie miało do Ciebie dostępu, żeby żaden wróg nie mógł wejść do Ciebie jak do miasta. Bóg Cię umacnia, Bóg Cię ochrania dzisiaj, Bóg buduje ochronę wokół Ciebie i błogosławi synom Twoim w Tobie, więc dzisiaj weź to błogosławieństwo z tego słowa i pobłogosław swoje dzieci. Pobłogosław tym słowem swoje dzieci, swoich synów, swoich wnuków. Pobłogosław ich dzisiaj. Weź to błogosławieństwo z tego słowa i przenieś je na, na swoje dzieci. I, i co? I żyj, i, i żyj właśnie w słowie, tak? Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Wszystko, czego potrzebujemy do życia, do relacji z Bogiem, do relacji z innymi, do relacji z sobą samym, jest w słowie.
Amen.
Amen.
No i też, kochani, właśnie dzisiaj do mnie też pisał Jarek, nasz przyjaciel. To jest ten od tych samochodów, które te auta z Ameryki ciągnie, e, między innymi dla rodziny Strzęci Wilków. I słuchajcie, właśnie pisze, że jego syn nagle wylądował w szpitalu, no zbadanie, Jakub ma na imię. I bardzo was też prosimy o Jakuba, szczególnie, że tam też Bóg do Jakuba dzisiaj w słowie mówi, to słowo. Więc y, y, prosimy, żeby właśnie Pan Bóg uzdrowił Jakuba, bo tam lekarze na razie nie chcę wypowiadać, bo jeszcze ta diagnoza nie jest pewna. Przewidują, że być może to będzie. Generalnie chodzi o chore jelita.
Niech żadna choroba nie ma nad Jakubem władzy, a niech Boża moc, Boże Królestwo i Boże uzdrowienie i skutki zbawienia, które Jezus wywalczył na drzewie krzyża, staną się owocem w jego życiu, w życiu Jakuba.
Amen.
I Panie, błogosławimy jego ciało, błogosławimy jego jelita i Panie, już dzisiaj dziękujemy za uzdrowienie, które jest w Twoich ranach.
Błogosławimy. Ogłaszam, Panie. Ogłaszam Twoje zdrowie. Ogłaszam. Dziękuję Ci, wychwalam Cię, Panie.
Amen.
Amen.
Czytamy dalej słowo. Dzisiaj mamy aklamację. No ona też się często po-, pojawia, ta aklamacja, bo jest słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Amen. Są duchem i życiem, czyli jak ja będę się karmił tym słowem, to będę karmił mego ducha, bo to nie jest duchem dużą literą, tylko małą. One są duchem, one są pokarmem dla mego ducha, a jak będą pokarmem dla mego ducha, to one też będą pokarmem dla mojego ciała. Znaczy duszy, rozumu i, i mojego ciała. Więc jak będę karmił ducha, no to będę karmił życie. I to zobaczcie, ludzie bardzo często, w katolicyzmie przynajmniej jest, że, że płaszczyznę duchową jakby tak troszkę zapominają i jakby karmią tylko w wersji chleba niebieskiego, czyli Eucharystii. Ale zapominają, że jeszcze słowa pańskie są duchem i życiem. Że by była pełnia życia we mnie, ja potrzebuję karmić mego ducha słowem Boga. I w każdej Eucharystii jest to słowo Boga. Więc polecam. No i ty masz słowa życia wiecznego, czyli one właśnie tam prowadzą, te słowa tam prowadzą do życia wiecznego. Uzdalniają mnie i przemieniają mnie, a przeze mnie też innych ludzi. Amen. I Mateusz mamy dzisiaj piąty rozdział, siedemnaście do dziewiętnastu.
Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Amen. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. <clears throat> No więc co? Mamy wypełniać i uczyć innych wypełniać całe prawo. Czyli Bóg mówi, nic nie będzie z tego skreślone, nic nie będzie. Dzisiaj świat próbuje, ale może to wyrzućmy, może to. To wystarczy. Samo to, jak będziesz robił, to ci wystarczy. Tamto obetnijmy, to obetnijmy. A potem się dziwimy, że to nasze życie schodzi na manowce, nie? Dzisiaj Bóg przypomina, że całe to słowo jest ważne. Całe to słowo i ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie.
Amen. Aż się wszystko spełni, a to się spełni na końcu czasów, a jeszcze żyjemy, jeszcze Chrystus nie przyszedł powtórnie.
Amen.
Niektórzy mówią, że to już, jeszcze, że nie już. Ja nie wiem kiedy, bo nawet aniołowie niebiescy nie wiedzą, tylko sam Ojciec. Ale wiem, że dziś mam żyć pełnią tego, które jest w Słowie. Dlatego, kochani, zachęcam, poświęćcie więcej czasu na poznanie Słowa. Nie tylko antidotum, że posłuchacie, bo to jest tylko fragment z dnia i Słowo Boże przez całe trzy lata i tak nie przejdziemy całego Słowa Bożego w antidotum, bo, bo całe Słowo nie zawiera się w antidotum, nie zawiera się w czytaniach z dnia. Ale poznajcie całe Słowo, poznawajcie, to, to jest zadanie na całe życie, ale zobaczycie, jak wasze życie zabłyśnie naprawdę dla świata. I Panie, też fajnie mówisz tu w tym wersecie, a kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Więc ich motywacją będzie dla nas, bądźmy wielkimi w Królestwie Niebieskim.
Chwała Panie.
Amen.
Amen.
Ah, chwała Ci, Panie. Bądź błogosławiony, uwielbiony i wywyższony. Tato, tak jak dzisiaj oddaję Ci Jakuba, jego rodziców i trudny czas, który przeżywają, to Tato tak samo Ci oddaję dzisiaj każdą osobę, która cierpi, każdą, która pisze w komentarzach z prośbą o modlitwę, każda, która słucha dzisiaj i, i, i jest w trudnej sytuacji życia.
Uwielbiam, Panie, Twoje słowo. Uwielbiam, Panie, Twoje działanie, Panie. Uwielbiam, jak Ty się poruszasz. Panie, działasz, Panie, szybko i spukasz, Panie. Działasz, Panie. Działasz, Panie, w tych wszystkich sprawach, które uwielbiam, oddajemy Tobie, Panie.
Panie, uwielbiam Cię i błogosławię. Uwielbiam Cię w Twojej mocy, którą zsyłasz na swój lud.
Ty jesteś Bogiem. To Ty jesteś Bogiem mocnym.
Uwielbiam Cię, Panie, w Twojej miłości, którą masz dla każdego z nas.
Ty jesteś tym, który potrafi przemienić każdą sytuację.
Bądź uwielbiony i wywyższony. I Jezu, Ty po to stałeś się człowiekiem, po to zrezygnowałeś z postaci boskiej i stałeś się człowiekiem, przyjąłeś ciało, aby nam pokazać pełnię, aby, Panie, nas zbawić, aby, Panie, umrzeć za wszelkie skutki grzechu, aby pokonać grzech diabła, Panie, pokonać wszelką przeciwność Bożą, aby pokonać wszystko, co chce nas zniszczyć, Panie, abyśmy byli wolnymi i zdrowymi w Tobie, Jezu Chryste.
Ty, który przychodzisz i zamieniasz smutek w lęk, pełny pokoju. Słabym dodajesz siły i mocy.
I niech pełnia Twego błogosławieństwa spoczywa teraz na każdym nas. I Panie, w szczególny sposób też proszę o nasze umysły, abyś nie, abyśmy nie dawali sobie ich zatruć, Panie, jakąś wszelką fałszywą nauką, nie pochodzącą od Ciebie, ale Panie, by nasz umysł, by nasz duch, nasza dusza i nasze ciało tym samym było karmione Twoim Słowem. O tak, Panie, w pełni Twoim Słowem, abyśmy przyjmowali czysty pokarm, Panie, bez domieszki fałszu i by to Słowo, Panie, uzdalniało nas do tego, byśmy byli wykonawcami Słowa. O tak, Panie, niech Twoje błogosławieństwo spoczywa na każdym z nas. Chwała Tobie, Jezu, chwała i cześć, chwała i cześć.
Uwielbiam Cię.
Wielbię Cię, Panie. Amen.
Amen.
Mi Bóg pokazuje, że komuś haluksy uzdrawia na nogach. To jedna rzecz. Drugą rzecz to widzę też yy, problemy z kolanami. I to dotyczy kilku osób, bo też widzę starszą kobietę, a też widzę młodego chłopaka, który miał uraz, yy, sportowy uraz z tym kolanem. No i Pan Bóg przychodzi właśnie z uzdrowieniem. Też widzę problemy z kręgosłupem, Bóg przychodzi, prostuje. I też widzę depresję, która z czyjegoś życia teraz właśnie odchodzi. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. Ja też miałam obraz kolan, więc potwierdzam te kolana. Chwała Ci, Panie.
I jeszcze mam nad odcinku pod kolanem, między kolanem a stopą, tutaj z każdej strony takie guzki widzę na czyjejś nodze. I te guzki właśnie znikają. One są wyczuwalne i, i okiem zauważalne. I one właśnie znikają. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie.
To chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Bożego dnia. Pa, pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.